Na początku tego sezonu temperatura sprzyja wzrostowi trawnika. Te kilka dni nawet z dwucyfrową dodatnią temperaturą sprawia, że ja już musiałem w tym roku w okolicach piętnastego marca wykonać pierwsze koszenie. I uznałem, że pod to pierwsze koszenie podepnę od razu temat kosiarki Honda, którą tu widzicie. Stali widzowie znają ją jako kosiarkę mojej mamy, którą co roku omawiam i w której w tym roku również wykonałem pełen serwis, pokazałem, jak zużyła się przez rok, a oczywiście na poprzednich filmach przywracałem ją do tego w miarę fajnego stanu, między innymi klejąc jej obudowę. Przy okazji również zrobiłem większy sezon, przegląd kosiarki SABO, którą zamierzam kosić cały bieżący sezon, więc jakieś tam wymiany, czyszczenie, dołożyłem również licznik motogodzin, żeby mierzyć czas pracy. To wszystko na tym filmie troszkę poomawiam, co z jedną, co z drugą kosiarką, pokażę odrobinę samego koszenia. Taka luźna forma, no może coś nowego się z tych filmów dowiecie. Zapraszam do oglądania.
No i cóż, jak na tyle lat nie ma dramatu. Jest tu delikatny nalot, ale jakoś bez przesady. Tu na tej śrubie tak jakby trochę bardziej mokro, jakby było widać troszkę oleju, ale myślę, że nie warto się tym opiekować. Żeberka w miarę czyste, tu standardowo jak to w tym Quantumie lekko napchane za pokrywą gaźnika, że jak tu poszperam śrubokrętem, to trochę wylatuje, ale bywa to zabite wszystko znacznie bardziej, więc chłodzenie było jeszcze całkiem ok.
Tak więc SABO za chwilkę odstawię do czyszczenia, a w tym czasie temat kosiarki mojej mamy, czyli kosiarka Honda Easy, która gości na tym kanale po raz czwarty. Najpierw wymieniałem w niej gaźnik na chiński zamiennik, taki z AliExpress. Do tej pory ten zamiennik tutaj jest. Zobaczymy, jak odpala, jak pracuje na tym zamienniku, bo ta kosiarka nie była u mnie od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli ja jej nie widziałem no już piętnaście miesięcy, więc zobaczymy, jak pracuje. Jeszcze jej nie odpalałem. Ostatni raz pracowała w październiku, mamy marzec, także zobaczymy. Ubiegły sezon uważam, że był łaskawszy, także w tej kosiarce no nudy totalne, kilka kolejnych rys, zabrudzenia, jeszcze więcej rys z drugiej strony, nadal szpachla, bo ja przypomnę, że ja lakierowałem na jednym z filmów tą kosiarkę. Trzyma się w porządku, nigdzie też nie ma żadnych wycieków paliwa, więc ta farba trzyma się wszędzie ok, bo przypomnę, że to nie jest jakiś lakier wzmacniany, nie jest odporny na substancje ropopochodne, więc jeśli gdzieś mocniej byłby jakiś wyciek benzyny, to ona mogłaby się ta farba rozpuszczać. Z tego co widzę w kosiarce na pierwszy rzut oka nie ma żadnych usterek, żadna linka nie jest załamana. Jedyne co mogę się doczepić, to gdzieś im się tu poluzowały rączki i ciężko to było dokręcić. Przy koszu bardzo mocno porysowana, bo moja mama kosi z koszem, więc tu od wkładania, bo tu są jego uchwyty, mocno się porysowała. Mój kranik, który wymieniałem w ubiegłym roku, się trzyma, tu wszystkie linki pracują bezapelacyjnie, natomiast filtr, który ma dwa lata, w ubiegłym roku go tylko przedmuchałem, no w tym roku już go nie będę dmuchał. Jest z całą pewnością do wymiany, więc to należy wymienić. Fajnie tu to wszystko wyczyścić, ale jeszcze na pierwszy start go założę, żeby nie było, że coś tu się wprowadziła jakaś modyfikacja. Luzy w kołach nie zwiększyły się, żadne z kół nie jest pęknięte. Nadal napęd bardzo fajnie cykają oba koła, te napędy W Hondach Easy są bardzo odporne na jakieś zabrudzenia, więc chyba też nie trzeba tu zaglądać. Napęd w dalszym ciągu suchy, pasek nie jest jakiś tam najładniejszy, ale jeszcze również może być. Tu nie ma dużego przeciążenia na tym pasku. Sama końcówka roku była dość sucha, to też zobaczcie, że mimo tego, że ta obudowa nie była oczywiście czyszczona, nie ma tu jakoś dużo ponaklejanej trawy. Niemal w całości widać warstwę, grubą warstwę biteksu, którą nałożyłem w ubiegłym roku i niezmiennie po raz kolejny piach, również z biteksem bez problemu sobie poradził. To nie jest jakaś mega twarda warstwa. W miejscu pracy noża nie ma go w ogóle, jest oczyszczone wszystko do gołej blachy, nieco głębiej, natomiast zobaczcie, że trzyma się dość mocno. Rysuje się, ale raczej na tyle twardy nie jest czasem taki biteks, że bardzo ciężko jest go zdjąć, więc w takich jakichś tam zakątkach czy coś działa całkiem dobrze. Zaraz oczyszczę obudowę, żeby można dokładniej pod tą warstwą brudą, brudu ocenić jej stan. Z pewnością trzeba będzie naostrzyć tu nóż, jest po raz kolejny stępiony, on jest tylko ostrzony raz w roku u mnie, więc ten nóż będę musiał naostrzyć, ale nawet po jego stanie widzę, że jest mniej stępiony jak w ubiegłym roku, czyli samego koszenia była, było też tak jakby nieco mniej. Zrobię jej podstawowy przegląd i chyba może pracować dalej. No dobrze, spróbuję ją odpalić, zobaczymy, jak pracuje po tym czasie. Aha, na szczęście mama ma jakiś taki zwyczaj, albo to po prostu czysty przypadek. Zobaczcie, suchutko w zbiorniku, nie ma nic, więc naleję tu po raz pierwszy E dziesięć, bo też ta kosiarka nie widziała tego paliwa. Też bez żadnej regulacji spróbujemy ją odpalić i zobaczymy, czy ten gaźnik, przypominam, w zamienniku odpali, czy będą jakieś problemy.
Jeśli chodzi o olej, to po roku pamiętajcie, żeby przykładać w Hondach miarkę. Uuu, coś tu trochę bryndza, czyżbym tak mało nalał? Spróbuję ją delikatnie wkręcić, dwa obroty. O kurczę, coś tu się czubek zanurzył, ale stan jakby nieco za mały, no i olej troszkę przybrudzony. Być może w ubiegłym roku tak nalałem minimum i delikatnie się ten olej zużył, ale no stan jest niestety trochę za mały. Od razu jak ten silnik odpali, to rozgrzeję go i wyleję olej, tylko trochę przedmucham tę kosiarkę, bo zawsze jak się przechyla, to te paprochy wszystkie wpadają do pojemnika. Jak spuszczamy taki olej, także to trochę wszystko tu wydmucham, bo jak widzicie przez rok tego się trochę nazbiera. No i przy okazji żadnych dodatkowych wycieków w okolicy silnika, standardowo trochę koło regulatora obrotów, a tak sam silnik wszędzie suchy, także niezmiennie w Hondzie. Tu wszystko jest ok. Start tej kosiarki z pewnością będzie dużo lepszy jak w ubiegłym roku. Fakt, że ten postój był dłuższy, ale teraz mamy też nieporównywalnie cieplej. Ostatni raz, jak ona u mnie była w grudniu czy tam styczniu, to na zewnątrz były trzy stopnie, więc w takich temperaturach zazwyczaj taki sprzęt odpala troszkę cieplej. Dziś mamy piętnaście czy osiemnaście, więc myślę, że tu maks, drugie pociągnięcie i ten sprzęt odpali. Zobaczymy, jak mocno zadymi. Tak jak mówię, nie odpalałem jej jeszcze ssanie do końca, tu jest jeszcze manualne, hamulec.
Pracuje pięknie. No i niech sobie chwilkę popracuje, żeby ten olej się rozgrzał. Wszystko pięknie, nie ma się naprawdę czego czepić. Ciepła już nie przydymia przy starcie. Dobra, popracowała z dziesięć minut, także olej można wylewać i można zrobić pełen przegląd. Sprzęt wyczyszczony. Zanim pokuszę się o kilka słów, to jeszcze kwestia noża. Zobaczcie, po raz kolejny udało mi się znaleźć z odzysku nóż jakiś tam używany, oryginał Hondy co prawda, lekko używany, ale jednak zostało go więcej. Zobaczcie sobie tu w tej strony, jak go więcej zostało. I to, o czym wspominałem na ostatnim filmie, zobaczcie, jak tu końcówki tego noża zrobiły się cienkie, widzicie? Jak żyletki. O, tu będzie takie fajne porównanie. No bo cały ten piach, a mama kosi na suchym terenie, więc cały ten piach cały czas lekko wyciera tą końcówkę noża. Ona nie została jeszcze przetarta, ale jest dość mocno naostrzona. I z ciekawości zmierzyłem taki nóż, ile jest ten używany. Obydwa są oryginałami Hondy. Ile jest ta no prawie nowy nóż, cięższy od tego używanego i stracił ten nóż już sto gramów, więc zobaczcie, sama przeciwwaga, więc taką jedną siódmą straciliśmy, to wcale nie jest tak mało. Dlatego przykręcę tu zaraz ten odświeżony, naostrzony już nóż. No i co do warstwy biteksu, też tutaj niewiele go zostało. To wszystko pęka, już nawet nie wiem, czy żywica, czy ten biteks. Ubytki są bardzo duże po oczyszczeniu, no zobaczcie, z tej strony obudowy to już nie ma prawie nic, ale no fakt, że jakiejś mocniejszej tu korozji wżerów nie widać, wszystko jest lekko zaśniedziałe, goła blacha, ale korozji tu nie widać.
Dlatego też stwierdziłem, że w tym roku niczym nie pokrywam spodu tej kosiarki. To trochę nie ma sensu na, dla miejsca, dla którego ta maszyna jest przeznaczona. U mojej mamy jest bardzo sucho, ona nie podlewa tarawnika, nie nawozi go, więc ona zazwyczaj, jak już zacznie grzać w Polsce słońce, a ma bardzo kiepską ziemię, to tylko te suche odrosty, które w,
wyrastają jako jedyne przycina. Więc ani ta kosiarka nie ma ciężko, no i ten trawnik jest cały czas suchy, z drobinkami piachu, które te drobinki tylko cały czas czyszczą to podwozie, czymkolwiek byśmy go nie pokryli, dlatego ono jest takie oczyszczone, co by tu nie było. Gdyby to był jakiś mega mokry trawnik, nawożony, dodatkowo nawozy też negatywnie odbijają się na żywotności takiej obudowy, cały czas wilgoć, wilgoć te soki z trawy, to taka obudowa korodowałaby częściej, ale i samo to podłoże by się tymi kamyczkami tak nie zdzierało. Dlatego uważam, że tu nie ma sensu czegokolwiek nakładać. I jest to też taka trochę cenna lekcja, że nie każde podłoże niszczy spód naszej kosiarki. To mnie też troszkę wkurza, ostatnio zrobiła się to taki mały off-topic, taka moda na konserwowanie, konserwowanie podwozi w samochodach. Jest mnóstwo kanałów, które wchodzą pod trzyletnią Skodę, dajmy na to, i patrzcie. Ale gówno, wszędzie pełno rdzy, o ja pierniczę, ludzie, pięć lat i na złom. Straszą w ten sposób, a nigdy nie mówi się o czynnikach środowiskowych, bo inaczej starzeje się auto, które stoi po północnej stronie bloku w totalnym cieniu na trawniku, a inaczej takie, które wyjeżdża co jakiś czas i jest przechowywane w suchym garażu. O tym się nie mówi, że taka Skoda w gorszych warunkach zardzewieje szybciej niż najgorzej rdzewiejąca Mazda sześć w dobrych warunkach. Tylko wszyscy lecą, nie patrzy się na to. Tak samo jest z kosiarkami. Uważam, że tu nie ma sensu, ta obudowa i tak długi czas wytrzyma, ale jeśli macie mokre trawniki, cały czas ta kosiarka jest oblepiona żyznym, pięknym trawnikiem, mam nadzieję, że takie dbacie, takie macie, tego Wam życzę, no to wtedy tam konserwacja ma większe znaczenie. Tu daję sobie spokój, być może coś tu wymyślę na przyszły rok, ale teraz zostawiam to tak, jak jest. Żeby nie było za cukierkowo, po umyciu widać, że jednak tu mamy małe pęknięcie szpachli, a dodatkowo moje spawy tu na tych krawędziach też niestety pękają. Gdzieś jednak ta obudowa już tu troszkę osłabiona, starsza. Mogłem nie szlifować tych spawów, mogłem zostawić takie troszeczkę grubsze lub to jakoś wzmocnić, ale to często też się nie pogarsza. Zobaczymy, w jakim stanie to będzie za rok.
Honda już kosi, a teraz przyszła pora,
żeby do końca złożyć SABO. Zobaczcie, jak się prezentuje po myciu. Fajnie wszystko oczyszczone, z pewnością silnik dużo lepiej teraz odda swoje ciepło. Trzeba pozakładać sprężyny i można to wszystko zamontować. Tak samo koło magnesowe, kielich, wszystko wyczyszczone. Dodatkowo zamontowałem licznik motogodzin używany na poprzednim filmie, żeby mógł sobie tu monitorować, ile przez sezon przepracuję godzin tą maszyną. No i SABO również mam przygotowane do sezonu. Wszystko złożone. Wymieniłem również linkę rozruchową, jak wszystko było zdemontowane, bo tamta była już naprawdę wiekowa, mogła strzelić w każdej chwili. Przy okazji zmieniłem sobie uchwyt na bardziej współczesny, na trzy palce, bo ten poprzedni na dwa palce jest mniej wygodny, zwłaszcza jak moja żona czasem będzie pracować, to będzie jej nieco lżej. Wymieniony przewód paliwa, licznik motogodzin, ma przepracowane cztery dziesiąte godziny, nie wiem ile to jest, trzydzieści z dwadzieścia pięć minut, coś takiego.
Tu jest nałożona izolacja na przewód od świecy. No nie za ładnie to wygląda, ale nawinąłem cały przewód, żeby go nie ucinać. Może kiedyś to się przyda do innego sprzętu. Nie zabrakło również osłony na tłumik, bo bez niej tak trochę dziwnie silnik wygląda. Te wkręty mogłem co prawda uciąć, brzydko tam wyglądają. No liczyłem, że kamera tego nie złapie. Filtr powietrza wymieniony, świeca zostawiona, bo nie jest jakaś tam stara, wyczyszczona, ustawiona przerwa. Także tak naprawdę kosiarka również gotowa do pracy. Pokuszę się chyba o drobną regulację gaźnika, bo tu nie tylko można ustawić wolne obroty, których w tej kosiarce za bardzo nie ma, ale tu również od spodu, to było tylko na samym początku w gaźnikach Walbro, jest śruba do regulacji, no tak brzydko mówiąc, dawki paliwa. Jeśli silnik pracuje troszkę niepoprawnie, to tą śrubą można troszkę podregulować, zmienić jego pracę. A nagram to, ale zobaczę, czy w ogóle coś wychwyci, wychwycicie, że jest lepiej. No i dobrze, bo żona w tym czasie nie tylko zszyła mi w miarę fajnie kosz, ale również skosiła już pół podwórka, także ja w tym czasie dwa marne przeglądy, więc zakładam kosz i możemy tym SABO również startować, całą trawę skosić, przygotować do wertykulacji, gdzie trawnik musi być skrócony. No i cóż, lewą stroną wykosiła żona kosiarką Honda, prawą ja kosiarką SABO. Po samym trawniku nie za bardzo da się dostrzec jakieś różnice na trawniku, natomiast różnica była na pewno w tym, że żona kosząc z napędem po wszystkim poszła do domu jak gdyby nigdy nic, a ja naprawdę aż byłem załamany, pokosiłem szałowe pół godzinki i tak się zmęczyłem bez tego napędu, ale człowiek jest po zimie zastany i bez kondycji. Naprawdę po raz pierwszy odczułem, że moja działka w tamtej części jest nieco pod górkę i musiałem tą kosiarkę prowadzić. Powiem Wam, że przez cały sezon to podejrzewam, że wyszlifuję dłońmi te uchwyty z powrotem do takiej czystej stali jak tutaj. Naprawdę trzeba się trochę wspierać, trochę tu tymi rączkami cisnąć, żeby tą kosiarkę pchać do przodu, ale bardzo przyjemnie się kosi, zarówno jedną, jak i z drugą, także maszyny mimo wieku już nie są takie nowoczesne, trochę starych rozwiązań, nie ma jakiegoś automatycznego ssania czy jakichś miękkich, wyścielonych uchwytów, ale spisują się nieźle. Czas oddać Hondę w ręce mamy, u niej do koszenia to jeszcze dobry miesiąc, tam nie ma czegokolwiek kosić.
Natomiast moja kosiarka już będzie musiała pewnie za jakieś półtora tygodnia kosić po raz kolejny, a dziś zajmę się jeszcze wertykulacją. Dużo żółtych placków ukazuje, że ten trawnik tego wymaga. Co ten kosz taki napięty?
Kurczę, patrzcie, jaki nygus, nawet już kosza nie miałem siły wysypać. Co za porażka, jaki leń.
I tym smutnym akcentem zakończymy. Dziękuję, zapraszam do pozostałych filmów. Na razie, cześć.